Bo my chcemy żyć, bo my chcemy kraść. No i żadna kurwa nie zabroni nam. Już wybija szósta, ja się nie chcę kłaść. No bo obok w łóżku nie czeka twoja twarz. Więc do ogniska wrzuć stare zdjęcia. Czuję ciągle chłód jak Syberia. Tylko tobą pachnie lawenda. Do ogniska wrzuć stare zdjęcia.
Może poczuję spokój, jak mój hajs obrócę w popiół. Przestaniecie na mnie patrzeć jak na kogoś, kto oszukał. Pieniądze są ważne tylko jak ognisko gaśnie, skończysz podejrzliwie patrzeć, tylko bierz je i dorzucaj. Świat jest mały, bierz go w dłonie i wyciskaj jak owoce. To historia też o tobie, też płakałem całe noce.
Wyrzuć to wszystko w bok, dzisiaj mamy nowy rok. Stare plany poszły z dymem jak ostatni papieros. Chcemy śpiewać wciąż, najebany cały głos. Nie zabierajcie młodości, bo nic nie mam poza nią. Hej, jej, jej, w moich oczach budzi trosko. Hej, jej, jej, na zawsze młody rockstar. Bo my chcemy żyć, bo my chcemy kraść. No i żadna kurwa nie zabroni nam. Już wybija szósta, ja się nie chcę kłaść. No bo obok w łóżku nie czeka.